I są kolejne materiały świadczące o tym, że koalicja 13 grudnia, parlamentarzyści, ministrowie, działacze przekazują czeki, przekazują realne środki finansowe dla samorządów. Nigdy tego nie potępiałem i nigdy nie będę potępiał. Dziwi mnie jednak hipokryzja, bo rząd PiSu, ministra Ziobro oraz parlamentarzystów, którzy stali z tymi czekami, którzy zabiegali w ramach ustawy o wykonywaniu mandatu posła i senatora o środki, tych ludzi dzisiaj ściga prokuratura. Minister Ziobro jest osobą, którą chcą wsadzić do więzienia. Chcą go zniszczyć, chcą zniszczyć samego ministra i jego rodzinę. Nie dają mu spokoju. Przesłuchują strażaków, przesłuchują lekarzy za środki z Funduszu Sprawiedliwości. A przecież prawo na to pozwalało. Zobaczcie artykuły z rozporządzenia. Pytam więc, czy Kasa Rolniczego Ubezpieczenia Społecznego, KRUS, w swoich głównych działaniach statutowych ma rozdawanie sprzętu strażackiego? Nie. To jest Kasa Ubezpieczeń Społecznych Rolników. To jest inny operator służący do czegoś innego. Jednakże w prawie dysponuje takimi możliwościami. Może wzmacniać samorząd. Nie jest to podstawowe działanie, ale prawdopodobnie zgodne z prawem. I teraz jest pytanie, czym różni się KRUS w wydatkowaniu funduszy na straże pożarne od Funduszu Sprawiedliwości? Niczym. Tylko że ludzie, którzy rozdają pieniądze z KRUS-u, są bohaterami w regionach, a ludzie PiSu są ścigani przez prokuraturę.